Ej, na kanale Fejmu jest jakiś odcinek o ufoludku. Kosmiczna metamorfoza ufoludka. I teraz będzie, że mu giga... Znaczy, ja też nie czaję po chuj w ogóle kogoś takiego, znaczy, to jest ciekawe, bo ci z kanału Freak Fight Polska, stary, napisali taki: hej, Fame ma Boxdel, tak krytykujecie teraz tego apostoła itd., a sami go bierzecie na galę i dajecie dodatkowe zasięgi na jego działalność. Z pewnością kolejni ludzie szukający pomocy i będący w dużej desperacji się do niego zgłoszą. Po co to wszystko? No i AZ, który tam pracuje. Znaczy po to, żeby pokazać szerszej publiczności, że jest kłamcą i oszustem, nie widzę w tym żadnej większej filozofii. Nagłaśniając sprawę i demaskując jego działanie, wiele osób zobaczy, jakim jest farmazonem. No i analogiczną retorykę oni prowadzą, jeśli chodzi o ufoludka, bo to jest tak: nie, pomagamy mu, zobacz, tak by nigdy takich pieniędzy nie zarobił i tak dalej. Jakby w momencie, kiedy chcesz nagłośnić, że jakiś ziomek skamuje, jak w przypadku tego apostoła, to po prostu nagrywasz film, na przykład Boxdel mógłby go nagrać, siema, ten ziomek skamuje, uważajcie na niego, nie? Jakby koniec. Tylko oni chcą zarobić pieniądze, nie? To też jest na pewno historia inspirująca, bo jeśli jesteś kurwa żulem, mefedroniarzem, kurwa alimenciarzem, to jesteś w stanie zostać zakontraktowanym przez największą federację w tym kraju.
Bartek jest pierwszy raz w stolicy, robimy mu transformację.
Obiecałem, że będzie elegancko, to będzie elegancko. Będzie dobrze.
No ja.
O tak.
Lalunia. <laughs>
Naszym bohaterem zajmie się dzisiaj profesjonalna stylistka.
Sobie ze mnie żartuje, prawda?
Aha, dobra, czyli wzięli go do fryzjera i kupili mu ubrania, tak? I to jest ta metamorfoza.
Schludnie i nie ma takiego, wiesz, pastiszu.
I będę dzisiaj miała wielką przyjemność prowadzić z panem zajęcia z savoir vivre.
Siemano Bartoniu.
Siemano.
Bartek jest pierwszy raz w stolicy, robimy mu transformację, chcemy troszeczkę zmienić jego wizerunek, w sensie jakby ty masz...
Jest szansa na lepszy start powiedzieć można tak.
Okej.
No.
To oni do Larty idą?
Ale generalnie jeżeli chodzi o Bartka, no to wszystko zależy od ciebie tak naprawdę, nie?
No.
Bo my możemy dać wędkę.
A ja muszę ten haczyk pociągnąć do góry.
A lubisz łowić ryby?
No.
No to spróbujmy złowić jakiegoś karpia. Lecimy.
Siemanko! Zapraszam pana na fotel! Jaką chciałbyś mieć fryzurkę? Co lubisz?
Nie wiem, co wymyślisz, to będzie, nie?
Co wymyśli, to będę. Dobra, co będzie, to będzie.
No.
Boczki zaczynamy od zera?
Znaczy ja całkowicie na zero boczki ścinam, nie? Zawsze.
Całkowicie na zero ścinasz boczki, dobrze. Coś tam można poświrować, tak?
Byś mógł? No.
Umyjemy ci włosy, bo widzę, że coś tam jest, jakiś tam delikatny brudek.
No.
Zapraszam na myjkę. Mój plan na tą fryzurę jest taki, że za dużo nie ma tutaj pola do manewru, gdyż te boki są skrajnie krótkie, włosów też za dużo nie ma, widać wyeksponowaną linię zakola.
Fryzjerek akurat jest spoko.
Jakbym miał tutaj jakieś większe pole do manewru, zaproponowałbym może jakąś grzywkę czy coś takiego. Nie mamy idealnych warunków do pracy, musimy się cieszyć z tego, co mamy i moja koncepcja będzie na to taka, że po prostu odświeżymy delikatnie te wzorki i zrobimy fejda od zera. No i myślę, że efekt będzie zadowalający.
Widać leciutki progresik.
Ale to dopiero podstawa. I te wzorki. Kto ci te wzorki robił?
U mnie robili takie wzorki.
Byłeś kiedyś u barbera?
No nie.
Nie byłeś.
<laughs> Nie.
Ile płaciłeś za fryzjera?
Zależy też od fryzury, nie?
No a mniej więcej?
No nie wiem, 4, 5, 5 dych.
No, masz jakiegoś swojego ulubionego zawodnika MMA?
Jeszcze nie. <laughs>
Jeszcze nie. Dziękuję mistrzu, że czujesz fakt w moim ręku.
Bo pewnie żadnego nie zna.
No.
Byłeś obcinany kiedyś brzytwą?
Nie. Jakbym nie ufał, to bym nie usiedział. Jak już się zaufa człowiekowi, to trzeba działać. Lecimy po swoje, widzowie, nie? Nie.
Chciałbyś mieszkać w Warszawie?
Ci powiem?
Czy raczej wolałbyś u siebie?
Znaczy nie, no nie wiem, no bo też ze względu na rodziców, nie? To tam bardziej by mnie ciągło do rodziców, nie?
Mhm. A może rodziców tutaj do Warszawy?
Nie, oni przyzwyczajeni u siebie, także...
Tak. Myślę, że to super pomysł.
Cieszysz się?
No jak?
Pokaż, jak się cieszysz, tak juhu!
Jest moc.
O tak. Obiecałem, że
Oni go kurwa traktują, jakby był upośledzony. A byłeś kiedyś w Warszawie? A pokaż, jak się cieszysz, a zrób juchu.
będzie elegancko, to będzie elegancko. Słuchaj, tutaj mamy właśnie niespodziankę przygotowaną od firmy. Jesteś na to gotowy?
No, można.
No, kto jak nie ty?
Jeszcze nie skończona, już się podobał. Byłem pierwszy raz cięty brzytwą, no i mega to pozytywnie wyszło, kurde. Jestem mega zadowolony z fryzury, mega z chłopaków, że tutaj akurat działali maszynkowo i brzytewkowo tutaj dali radę, także no.
Ja dole.
Jest mega zadowolony z fryzury, mega z chłopaków, że tutaj akurat działali maszynkowo i brzytewkowo tutaj dali radę, także no. Jest okej.
Masz teraz jedno zadanie.
No.
I musisz sobie dwoma rękami trzymać tak, szeroko, szeroko, no tak, tak.
No.
I tak bardzo wysoko.
Zakrywam się. Ale nie mam teraz pojęcia, co tu się szkuje ogólnie, ale jest dobrze. <laughs>
No jesteś gotowy?
No.
Wyżej trochę ten papierek daj wyżej. No dobrze, dobrze. Dobra, trzymamy sobie chwilę. Lubię się znęcać za pieniądze. Będzie dobrze.
No ja. <laughs> No.
Cieszysz się? Bardzo?
No a czemu nie?
Dobra, wygrywam na 3. Fajnie?
Poszło.
Wąs cały, cały.
No. Jest moc.
Czemu to tak mylić, mordo?
O tak, czujesz się jak w spa?
No.
O tak.
Lalunia. <laughs>
Masażyk, tak.
Takie rzeczy tylko u Barbera, pamiętajcie.
U Babera.
Ja oceniam Barbera tak. Jest zajebisty. Dobrze fryzurki tutaj śmiga, aby to się dalej tak kręciło. I tyle w temacie. Czekamy na dalszą część planu.
Odświeżyliśmy trochę Bartka, no i teraz pora, żeby cię ubrać. Jesteś gotowy na lekki ubiór?
Jestem na dalsze wybryki gotowy.
Odjebiemy jakiś wybryczek.
Dobrze, że nagrywamy teraz stylówkę. Ufol się oblał kawą. Naszym bohaterem zajmie się dzisiaj profesjonalna stylistka.
Cześć, nazywam się Karolina Wiśniewska, jestem stylistką i dziś zajmiemy się wizerunkiem Bartka. Powiem szczerze, że jeszcze nie mam planu, tak na niego sobie patrzę, ale mam nadzieję, że Wam się efekt końcowy spodoba, bo na pewno będzie inaczej.
Choć ta bluza jest naprawdę dobra. Buka dzik.
Mam dla Ciebie taki challenge. Ty wybierasz swoją stylizację, ja wybiorę swoją i Ty zadecydujesz, która będzie lepsza, dobra?
Dobra, dobra.
Dobra.
Dobra, lecimy. Powiem, że ciężki wybór jest. <laughs> Jest stresik lekki, ale wybrniemy z tego. No.
I co tam, jakieś szmaty chcesz, mówisz?
No, coś takiego, wiesz, coś luzackiego, nie bym powiedział. Znaczy, ja mam ogólnie ciężkość do wybierania co do ciuchów.
A lubisz takie ten, taki styl?
Znaczy, kolory to tam... Znaczy, też nieraz.
No to takie kąpielówki, nie? Byś szedł na basen, nie?
No, coś w tym stylu, nie?
Musimy zrobić z siebie jebanego Armando Johnsona.
<laughs>
Ja postawiłam na lniane rzeczy, bo jakby nadchodzi lato, więc fajnie po prostu len się na takie okazje sprawdza. Będzie przewiewnie i elegancko, mam nadzieję, że nie za elegancko.
Na razie, kurwa, <laughs> jestem w szoku. No nie. Fuck. Nie no, to coś, tak? Nie, chyba to by nie siedziało. Dobra, mam dwie rzeczy. A może tą czapeczkę na pewno, cyk. Fik. <laughs> Wzięliśmy sobie białe buciki, cyk. Nereczkę zajebistą. Zajebista czapeczka Z M-ką, czerwona.
Empower, nie?
Spodeneczki, do tego taka koszuleczka. Zobaczycie, jak się ubierzemy i ocenicie po prostu, czy ta stylówka będzie do mnie pasować.
Ja p***ole, kurwa. Jaki kurwa obwieś. O cię chuj. Oj, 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 oj. <laughs> Jaki kurwa obwieś, stary. Ta koszulka wygląda, jakbyś kurwa, jakby się rozciągnęła, albo by była o 4 rozmiary za duża od tej góry, nie?
On sobie ze mnie żartuje, prawda? Co tu jest nie tak? No wszystko, no.
Wszystko.
Jeszcze ta czapka czerwona jaka jest za duża. Ja rozumiem sety, one są super, ale no ja tego tu nie widzę. W sensie... Próbujemy sobie z czterema zestawami. Dwa są bardziej takie na co dzień, a dwa już takie eleganckie, lniane rzeczy, bardzo fajne na lato, więc myślę, że tutaj doceni komfort lnu. Wam też polecam. Nie wiadomo, co robi.
Dobra, już, no.
No. Ubrania są ważne, ale ważne też jest, jak je stylizujesz, bo to, że sobie założysz, to nic nie zrobi. Tu musisz, wiesz, sobie rękaw podnieść.
Ja tak nigdy tym się nie interesowałem, także...
No, dlatego, słuchaj, tutaj jesteś.
<laughs> Dobre, dobre. <laughs>
Szczerze, mega dobrze.
No wygląda spoko, no.
Schludnie i nie ma takiego, wiesz, pastiszu, tylko tak fajnie. To jest pojebane, nie? Że ubranie tak powoduje coś takiego, że nawet jak się na ciebie patrzy, że twoje oczy nawet inaczej oddają.
No, siedzi to, po prostu siedzi.
Ja już jestem gotów. Tak, to się prezentuje w sensie.
Spodnie są troszeczkę przyduże, ale w sumie mi się podoba, bo są takie, wiesz, luźne.
Spoko. Znaczy luźniejsze takie w sensie.
Na pewno nie żadne skinny. Fajny taki element, ta kurtka nie jest taka klasyczna jeansowa, tylko takie właśnie ma, jest fajna taka sprana, ale ma print taki, więc to jest super. Baza przede wszystkim do wielu stylizacji.
Ja nie wiem. <laughs> Ja w to nie wierzę, co tu się dzieje.
Też kozak.
Tak. Że on pierwszy raz jakieś normalne ubranie założył. Jeszcze kobieta go dotyka.
Jeszcze tak zarzucę i mogę jeszcze fotki.
Nie, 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 nie.
<laughs> Jest w ogóle szok.
To taki bardzo prosty set lniany.
Okej.
Nie, zmieniaj tą koszulę. Zmieniaj na klasyczną, niebieską, no bo ona będzie lepiej dopasowana.
Na tą niebieską? Okej.
Tu już był taki mocny oversize, więc raczej bym tego unikała, bo ten efekt już był taki mocno przerysowany. On trochę wyglądał, jakby zabrał koszulę starszemu, dużo starszemu, wiesz.
Się czuję jak top model. <laughs>
Typowo na spacer z dziewczyną na przykład, nie?
Ty, ale siedzi to, nie? <laughs> Mi się już zaczyna podobać.
O, to jest, no ta kurtka robi sens stylizacji, jest mega cool. Tu znaleźliśmy już naszą idealną
Pani Wiśniewska, jak już tam pani jest, to żeby pani kurwa Boxdela zaczęła ubierać. Bo on to dopiero kurwa, bo to, że ufoludek to jest obwieś kurwa medroniarz, to jest chuj kurwa. Ale w sumie kurwa. Dobra, Boxdel to też jest obwieś medroniarz, ale on potrafi założyć kurwa outfit za 40 tysięcy kurwa i wyglądać źle.
bazę, czyli fajna kurtka, fajne dżinsy i teraz po prostu naszemu bohaterowi pokazujemy, że zmieniając t-shirt po prostu może mieć różnych kilka stylizacji, więc to jest taka fajna opcja na budowanie garderoby kapsułowej. Na przykład mieć kilka t-shirtów i po prostu sobie wymieniać inny dół, inna góra i powstaje fajna, spójna szafa. Nie wiem, czy Bartkowi na tym zależy, ale mi tak.
To już styl, pierwsza opcja najlepsza, nie?
Ja cały czas biegałem w dresach, tam wiesz, bluza, luzacka, wiesz, z kapturem cygi, nie było żadnych.
Ale że czujesz się bardziej przystojny, tak jakby.
No.
No i to jest najważniejsze, nie?
Jest, znaczy, nie chodziłem z żadną damą na zakupy, tak jak teraz pani mi tutaj stylizuje, wiesz, ubrania, co do pode mnie.
No.
No ale na pewno widzę tą różnicę, nie?
Okej.
Widzę tą różnicę i no, i jest spoko.
Jedyne co jest najgorsze, że kurwa jak on zdejmie te ubrania, to ktoś to kurwa po nim założy, nie?
Szczerze powiedziawszy, każda stylówka tu teraz przez tą panią stylistkę jest dobra. Nie ma tego dresu, nie ma takiej owsiurskiej stylówki. No i teraz na pewno zaczniemy tak się ubierać, jak widać.
Zewnętrzne walory mamy już poprawione, więc pora teraz, żeby poprawić trochę kwestię merytoryki. Lecimy.
Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym etapie przemiany ufoludka. Jak każdy wie, przemiana nie polega tylko nad zmianą wizerunku, ale również nad poprawą kultury. Dlatego dzisiaj jesteśmy na warsztatach Savoir Vivre, gdzie Bartek nauczy się, bądź bardziej poprawi. Dzisiaj jesteśmy na warsztatach Savoir Vivre, gdzie Bartek nauczy się, bądź bardziej poprawi, ewentualnie czegoś nowego się dowie na temat kultury osobistej.
Trochę nie wiem, co będzie, także... Ale humor
Jaki? No pewnie chciał powiedzieć savoir vivre, ale nie dał rady, no.
dopisuję.
Witam Pana bardzo serdecznie w Akademii Montemarco, Etiquette and Protocol.
Montemarco.
Ja się nazywam Marzena Nowicka-Grzybicki i będę dzisiaj miała wielką przyjemność prowadzić z Panem zajęcia z savoir-vivre. Proszę pamiętać, że w relacjach kobieta-mężczyzna to zawsze kobieta inicjuje podanie dłoni, nie mężczyzna. Natomiast
To nie... No, ja tam akurat...
raz, dwa i puszczamy się. Ta ręka, którą Pan schował za siebie w relacjach kobieta-mężczyzna jest niezwykle elegancko odbierana.
No.
To taki, powiem szczerze, przedwojenny sznyt oficerski. Wspaniale to wyglądało, bardzo mi się to podobało. To rzadkość, jak mężczyzna odsuwa kobiecie krzesło. Także już Pan wygrywa na samym wstępie.
No, tak.
Zacznijmy może od etykiety stołu, czyli zasad zachowania przy stole, dlatego że wiele osób utożsamia savoir-vivre z zasadami zachowania przy stole. Ja pokażę, jak prawidłowo trzymać sztućce. Proszę wziąć może najpierw po kolei nóż i widelec.
Nożyk.
Raz wzięte i tak złożone sztućce oznaczają, że Pan cały czas je. Skończyliśmy posiłek, będziemy już wychodzić z naszej restauracji treningowej. Pokazaliśmy sztućcami, że posiłek jest skończony, ale co teraz zrobić z tą serwetką? Teraz powinien Pan już tylko wstać i jeżeli będzie Pan w towarzystwie kobiety, wstać pierwszy. I poprosiłabym, żeby odsunął mi Pan krzesło.
Proszę.
Bardzo dziękuję. Wiem, że przed Panem pierwszy występ publiczny. Proszę pamiętać, że pierwsze wrażenie można zrobić tylko raz. Patrzę na Pana i bardzo mi się podoba taki miły, przyjazny wyraz twarzy. Nie patrzy Pan na mnie, jak to się mówi, wilkiem, właśnie.
Spod beka.
Patrzy Pan przyjaźnie. A teraz popatrzmy,
No kurwa nie wie, co ty do niego mówisz, koleżanko.
jak Pan sobie poradzi podczas konferencji, kiedy będzie wchodził i witał się z innymi uczestnikami.
Dobry.
No właśnie, tego się obawiałam. Obawiałam się, co prawda Panu dziękuję, że Pan się podniósł, bo wiele osób niestety podaje rękę siedząc. Ale prosiłabym, żeby zapamiętać, że nigdy nie podajemy przez stół. Powinien Pan podejść z tej strony stołu. Nasza konferencja zakończy się, więc panowie wyjdą z pomieszczenia. Zobaczmy, jak sobie poradzą.
Do zobaczenia, Bartku.
Do zobaczenia.
Tego się obawiałam. Pożegnali się panowie wspaniale. Obaj stojąc, było też skinięcie głowy. Natomiast jak będzie pan wychodził, proszę spróbować wyjść tak, żeby ostatnim pana widokiem nie był pana tył. Dobrze? I wychodzę. Zostawił pan.
Można by powiedzieć, że warsztaty zbliżają się ku końcowi. Bartku, powiedz mi, czego się dzisiaj nauczyłeś?
Żegnać, przywitania, jak trzymać sztućce, wchodzić i wychodzić też za kotary. Tutaj jak się żegnać po konferencji, jak też wyjść. Także dużo, dużo się <laughs> nauczyłem, których no wiadomo w życiu codziennym się przydadzą.
Ja p***ole. Ja p***ole.
Wierzę w to, że ten dzień to będzie taki pierwszy dzień w pana życiu, że zacznie się coś wartościowego i wyjątkowego dziać dla pana.
Dziękuję.
Czyli można powiedzieć, że teraz na randce pokażesz się z tej najlepszej strony.
No raczej. To będzie <laughs> z mojej strony też wzorze takiej dobrej kultury i tak dalej. Lekcja odrobiona.
Słuchajcie, podsumowując całą metamorfozę, jak widzicie, Bartek nie dość, że ma inny styl, kompletnie inaczej się ubiera, nauczył się, jak zachowywać
Czy kupili mu jedne dżinsy, k***a, koszulę i wzięli go na trening 15-minutowy?
się w pewnych sytuacjach i tak dalej. Bartek, jaka jest twoja opinia o tym wszystkim?
No mega, mega dużo zmian nastąpiło. Zobaczymy, jak to w dalszym ciągu życia będzie wyglądać. Podsumowując nawet tutaj dzisiejszy nasz etap, wniosek wyciągniemy dopiero przy jakiejś tam kolacji, randce.
Zobaczymy, czy za tydzień będziesz pamiętał, co tu pani mówiła.
To w ogóle.
A was wszystkich zapraszam przed telewizory 12 lipca, gdzie zobaczycie debiut Bartka.